Nawozimy kwiaty doniczkowe przy pomocy pałeczek nawozowych. Najpierw należy sprawdzić, jak duża jest doniczka. Trzeba zmierzyć jej średnicę. Następnie, zgodnie z instrukcją zamieszczoną z tyłu, wybrać odpowiednią liczbę pałeczek. W tym przypadku trzeba użyć 8. Pałeczki wbijamy między roślinę a ścianę doniczki naokoło. Po prostu wbijamy palcem w ziemię. Nawóz zawarty w pałeczkach uwalnia się powoli w miarę podlewania, dając nam 90 dni nawożenia. Dzięki temu, że pałeczki rozpuszczają się powoli, ryzyko przenawożenia jest znikome. Teraz wystarczy pamiętać już tylko o podlewaniu.